Coś nowego. No, nie, to było najbrzydsze imię, jakie mogła dostać. Zastanawiała się, ile kurwa nad tym myśleli. Na szczęście tu, gdzie dziś się znalazła, nikt nie znał jej imienia, mogła nazywać się jak tylko chce. Obudziła się z mocnym postanowieniem, że tym razem wybierze sobie datę i miejsce i imię na swoje narodzenie. Mogę się nazywać hmm, whatever. W skrócie weather, weather, pogoda. Okej, okay. P, goda, Boża piczka. Bardzo zadowolona z siebie P G pomyślała, co tu zrobić z tak pięknie rozpoczętym życiem. O tak pięknie pasującym do mnie imię, z tak pięknie pasującym do mnie imieniem. Nie będę nikogo słuchać, spełniać żadnych próśb, żądań, rozkazów, poleceń, praw, prawd i komend. Głucha na przymiotniki oceniające, wartościujące, opinie, komentarze. Nie będę. Chuja prawda. Z rozmarzenia wyrwał ją cichy, ale narastający dźwięk. Ewidentnie coś zbliżało się. Słuchała uważnie, analizowała całym ciałem, jakie budzi odczucia, mrowienie, ukucie w okolicy dużego palca u lewej nogi. Hmm, duży palec zawsze wie, co mówi. Jakieś matczyno-żeńskie e, uczucia przemknęły przez krwioobieg. O nie, tylko nie to. Żadnych matek, dzieci, szczeniaczków, kotków i temu podobnych. Nie tym razem. Serio. Dźwięk ucichł. Brr. Nienawidzę tego uczucia. Jebane przebudzenie. Które to już raz i ni chuja nie da się tego polubić. Oho, zatem udało się. Klnę jak szewc, wkurw na całego. Tak jak chciałam, jestem w Polsce, w żeńskim wydaniu i teraz mogę sprawdzić, czego tu nie można mówić, robić, pokazywać. Dzyń, dzyń i myśleć, usłyszała za sobą. Obudziła się, yy, <laughs> obróciła się, ale nie było tam nikogo. Stała na podwórzu wiejskiego gospodarstwa yy, i tak jakby, tak jakby mogło być gospodarstwo miejskie. Szajse. Druga połowa lata, późne popołudnie, smród, brud i kurze kupy dosłownie wszędzie. Jej buty, dokładna replika butów z Mad Maxa Furiosa, już zostały ofajdane i przez to wyglądały jeszcze bardziej stylowo. To było to. Kurwa, naprawdę chciałaś znaleźć się w Polsce, na mazowieckiej wsi pod koniec lata? Po co? W jakim celu? Co ty, antropolog jakiś? Może i tak. Wiedziała tylko tyle, Że ma tu spotkać jakąś kobietę, która przekaże jej ważny klucz do następnego przebudzenia. Bez niego utknie tu pogrążona w żalu i pretensjach, że tak źle pokierowała swoim pojazdem. Ależ wieje, powiedział ktoś nagle. Obok niej stał około dwudziestoletni chłopak. Spojrzała spod łba, nie była to zdecydowanie kobieta z kluczem, ale on pewnie ma matkę, babkę, ciotkę, sąsiadkę. Skądś znam ten tekst, powiedziała. Wiedźmin? Nie, po prostu piździ, a ja cię zagaduję, bo jesteś obca i wygląda na to, że może dasz się poderwać. Co za staroświeckie słowo, poderwać. Nie przeszkadza ci różnica wieku? Równo sto lat. Chyba nie. To interesujące. Widzę, że jesteś zdenerwowany, bo nie, e, zdesperowany, bo nie odpuszczasz. E, to w pewnym sensie tak jak ja. E, szukam kobiety, nie wiem ile ma lat, ani jak wygląda, ani jak się nazywa. Hmm, to tak jak ja. Ale o co chodzi? Mam po prostu poznać jakąś kobietę, ona ma mieć coś, co pozwoli mi przejść dalej w mojej grze. Aha, więc tak się sprawy mają. Jestem P G, a ty? Mikołaj. Masz gdzie się zatrzymać? Mieszkam tu e, tylko z babcią. Jeśli chcesz, możesz u nas. Tak, to naprawdę zły pomysł. Ale taką dostałam ostatnią wskazówkę. Kierować się wyłącznie złymi pomysłami. Czyli to dobra propozycja. Tylko nie skasujcie mnie za bardzo, bo mam mocno nadszarpnięty budżet. Żeby tu się znaleźć, zastawiłam co miałam. Buty wyglądają na drogie. Możemy je przyjąć jako zapłatę. Koszmar, ale dobrze, niech będą buty. Wieś nie była zbyt wielka. Po przejściu paru kroków byli na miejscu. Weszli do domu, który dziwnie nie przypominał wiejskiej chaty. A co przypominał? P G rozglądała się ciekawie. Gdzie babcia? Nie wiem, żyje swoim babcinym życiem. Pewnie znowu jest w bibliotece na jakimś politycznym spędzie w obronie marchewki, jagód albo wiewiórek. To będzie twój pokój. Tu jest kibel, sklep jest dwieście metrów stąd. Możesz mi coś powiedzieć? Na razie nie chce mi się gadać, zatem nie. Dobra, pogadamy później. Mam coś do zrobienia. P G usiadła na krześle, patrzyła przez okno. Coś za łatwo mi poszło, ale okej, zobaczymy, jak babcia zareaguje. Do jej nóg w jej zajebistych butach przyszedł pies. Wielki kundelek obwąchiwał brudne buty. Masz rację, Fafi, już je zdejmuję. Szczeknął. Wyciągnęła rękę, żeby go pogłaskać, ale zwinnie <clears throat> wywinął się i odszedł. Zdjęła jeden but, spojrzała na półkę, gdzie stało kilka książek. Jakiś album Zamki i Pałace, Kuchnia Polska i coś, co wyglądało na stylizowany na starodruk egzemplarz książki pod tytułem O niewątpliwych pożytkach spalenia.
Coś znowu zaświtało. Wzięła książkę do ręki. Ta książka była naprawdę stara. Skąd do diabła tu taki skarb? Delikatna jak pajęcza sieć, równowaga wszechświata zależała od tego oddechu pełnego dymu i bólu. Przeczytała, otwierając pierwszą stronę. To tyle.